Pan z wami. Słów Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Gdy wszyscy byli pełni podziwu dla wszystkich czynów Jezusa, On powiedział do swoich uczniów: weźcie wy sobie dobrze do serca te właśnie słowa. Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Lecz oni nie rozumieli tego powiedzenia. Było ono zakryte przed nimi, tak że nie pojęli, a bali się zapytać go o nie. Oto słowo Pańskie. Proszę na chwileczkę usiąść, drodzy siostry i bracia w Chrystusie. Eucharystia, tak uczył nas Jan Paweł drugi, to jest serce życia Kościoła. Bez serca nie jesteśmy w stanie funkcjonować. To jest największy skarb, jaki Bóg nam pozostawił. I ta Eucharystia łączy się ze śmiercią i zmartwychwstaniem Pana Jezusa. U szczytu swojego powodzenia, wtedy kiedy, jak ewangelista zapisał, wszyscy byli pełni podziwu y, słów i czynów, które Pan Jezus dokonywał, Jezus mówi dziwne słowa, że Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Jak zajrzymy do Ewangelii, to zobaczymy, że fragment, który poprzedza tę dzisiejszą Ewangelię, dotyczy uzdrowienia epileptyka, uwolnienia także go od złych duchów. I wszyscy byli pełni podziwu tej mocy, jakiej Bóg udzielił ludziom. Tak mówili, patrząc na Jezusa. A wcześniej jest fragment, który mówi o przemienieniu. Uczniowie byli zdumieni tą chwałą, która zajaśniała w Jezusie, w tym zewnętrznym wymiarze. Zobaczyli chwałę Jezusa. I właśnie w tym momencie chwały i sukcesu trudno jest zrozumieć sens cierpienia i krzyża. Trudno sobie wyobrazić, aby ci, którzy podziwiali Jezusa, podnieśli na Jego ręce. Wręcz przeciwnie, powinni Go wychwalać. I był taki moment, kiedy chcieli Go obwołać królem. Niech będzie to właśnie taki król, który będzie spełniał wszystkie nasze potrzeby, będzie leczył nasze choroby, słabości, że będzie karmił nas, dbał o naszą przyszłość. A Jezus tutaj mówi, że zapamiętajcie sobie to dobrze, weźcie do serca te słowa, że Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Ewangelista zapisał, że nie rozumieli tego, co Jezus mówił wtedy do nas.
Kiedy przeniesiemy tę Ewangelię na nasze życie codzienne, to chyba możemy analogicznie powiedzieć, że wielu ludzi nie rozumie właśnie tych słów Jezusa, kiedy mówi o krzyżu, że Syn będzie wydany w ręce ludzi, że będzie ukrzyżowany, że będzie cierpiał. Było to przed nimi zakryte, a nawet bali się o to pytać. Dlaczego? Dlaczego uczniowie bali się zapytać? Przecież mieli najlepszego nauczyciela i mistrza. Wszystko by dokładnie im wyjaśnił. Może bali właśnie się dlatego, że odpowiedź Pana Jezusa nie będzie zgadzać się z ich oczekiwaniami. Że to, czego naucza Jezus, droga, na którą ich prowadzi, to jest właśnie ta droga krzyża. Dlatego tutaj Anton, przepraszam, Jude Antoin powiedział, że, że właśnie o świętym Piotrze, który ucieka z Rzymu. Panie, dokąd idziesz? Idę, aby po raz drugi umrzeć. I właśnie ta historia jakby powtarza się w życiu bardzo wielu. I to nie chodzi tylko o fizyczną drogę jakiegoś cierpienia, ale mentalnie. Mentalnie boimy się właśnie tego krzyża, nie wiedząc, że krzyż naprawdę jest drogą do zbawienia. Mamy takie piękne pieśni o krzyżu. Kto krzyż odgadnie, ten nie upadnie. A niektórzy po prostu wręcz boją się tego, tego krzyża, tego znaku nawet zbawienia. Czy krzyż jest jakąś zapowiedzią właśnie cierpienia? I cała właśnie Ewangelia skupia się na tej konfrontacji między naszym myśleniem, naszymi oczekiwaniami, a tym planem, jaki ma Pan Bóg dla swojego Syna i dla każdego z nas. Uczniowie nie mogli tego pojąć, a nawet nie próbowali go odwieść z tej drogi. Kiedy próbowali, to wtedy Jezus wyraźnie mówił: zejdź mi z oczu, szatanie. Chcieli uczestniczyć w chwale Jezusa, ale nie w, nie, w Jego uniżeniu i męce. Droga do prawdziwej chwały prowadzi właśnie przez mękę. I mamy wiele takich, wielu świętych, którzy w swoje takie zawołanie czy imię wpisali właśnie krzyż. Na przykład święty Paweł od krzyża, święta Teresa od krzyża, święta Edyta.
Stein od krzyża. Mamy ją tutaj właśnie na jednym z witraży. To były właśnie osoby, które wręcz wpisały w swoje powołanie ten krzyż. I moglibyśmy powiedzieć, że wszyscy chrześcijanie są chrześcijanami od krzyża. Że jest od krzyża nie tylko Edyta, święta Teresa, ale każdy. Jan Paweł drugi od krzyża, święty Paweł od krzyża. I każde imię moglibyśmy tam wstawić. Każdy z nas mógłby wstawić właśnie tam swoje imię. Tę tajemnicę zbawienia zrozumieli dopiero po zmartwychwstaniu. I to jest to napięcie, które istnieje w nas, że to jest pewne ryzyko, które podejmujemy, zawierzając Panu Bogu swoje życie. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił, będąc w Galilei, że Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników i ukrzyżowany, lecz trzeciego dnia zmartwychwstanie. Uniżenie Pana Jezusa to jest właśnie Jego męka i śmierć. Można to pojąć tylko przez perspektywę zmartwychwstania. Dlaczego też yy, niestety ludzie wierzący często odrzucają krzyż, czy uciekają przed krzyżem? Właśnie dlatego, że nie ma tej perspektywy zmartwychwstania. Jeżeli nasze życie zamyka się właśnie tylko tutaj i teraz, w tym, co posiadamy, co mamy, to wkalkulowanie krzyża jest wielką klęską i porażką życiową. Ale jeżeli wierzymy, że jest zmartwychwstanie, to krzyż nie jest przegraną. Jest właśnie drogą do zbawienia. Uczniowie tego wtedy jeszcze nie rozumieli, ale potem zrozumieli, że po prostu trzeba przyjść, że Syn Człowieczy musiał cierpieć, że uczeń Chrystusa musiał cierpieć, że Kościół musiał przejść przez tę drogę cierpienia. I życie chrześcijańskie ma właśnie charakter paschalny, czyli przejście z Wielkiego Piątku do Niedzieli Zmartwychwstania. Przejście właśnie przez śmierć do zmartwychwstania. I to jest ta mądrość, której świat nie jest w stanie przyjąć, ani też zrozumieć. I krzyż jest tą prawdziwą mądrością. Dlatego święty Paweł, kiedy to zrozumiał, to mówi, że nie daj Boże, bym się miał chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Mądrość krzyża zdobywamy przez własny krzyż. Naprawdę nie da się tego opowiedzieć. Krzyża się nie da opowiedzieć. Krzyż można doświadczyć. I dopiero wtedy, kiedy doświadczamy i kiedy przybliżamy się do, Chryst- do Chrystusowego krzyża, wtedy zaczynamy rozumieć, do czego to ostatecznie prowadzi. Brat Juda mówił tutaj o Betel, że było to miejsce właśnie, kiedy mówił tę konferencję. Ja jakoś tak wędrowałem w swoich myślach, gdzie jest nasze właśnie Betel, gdzie jest nasze miejsce przymierza, gdzie to miejsce jest nasze Betel, gdzie Bóg zawarł z nami przymierze. Naszym Betel jest po prostu tutaj. Jest ołtarz, jest ofiara Chrystusa. To jest ta ofiara, którą, która została złożona przez Jezusa. I Jezus świadomy był tego, że Jego życie zmierza do tego, aby złożyć ofiarę z siebie za wielu. I tak właśnie czynimy. Tak jak krew w Starym Testamencie, o tym była mowa też, była potwierdzeniem tej ofiary, przelanie krwi. Tak krew Chrystusa jest nowym przymierzem. I tak właśnie czytamy, kapłan w każdej konsekracji mówi, oto krew przymierza, nowa krew przymierza. Nie ma innego i nie będzie już innego przymierza. I to jest właśnie nasze Betel. I od tego Betel nie możemy uciec. Tutaj w sposób obrazowy Juda prze, przedstawiał różne sytuacje nasze życiowe, które oddalają nas właśnie od tego Betel, czyli od przymierza. Oddalają nas od Eucharystii. Jak bardzo łatwo zapominamy. Tak się dzieje w każdej parafii, że dzieci przygotowują się do Komunii Świętej. Ile jest tej troski i radości rodziców. Przychodzą, siadają tak w ławkach tutaj na spotkaniach z księdzem, który przygotowuje do pierwszej Komunii Świętej. To jest wielka radość dla nas. Ale kiedy patrzymy po krótkim czasie już następnym i następnym roku, to widzimy, jak daleko odeszli od tego Betel, od tego przymierza, jak daleko odeszli i ile właśnie jest tych pokus różnego rodzaju, uzasadnień, usprawiedliwień, żeby właśnie odejść od naszego przymierza.
Dlatego niech Pan będzie naszą mocą i mądrością, niech krzyż będzie źródłem naszej mądrości. I w każdej mszy spotykamy właśnie Chrystusa, ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Gdybyśmy tylko celebrowali śmierć Chrystusa, to bylibyśmy ludźmi godnymi pożałowania, ale celebrujemy zmartwychwstanie. I to jest właśnie ta granica, którą przekraczamy, którą Chrystus przekroczył i my również z Nim przekraczamy. Ewangelia w wspaniały sposób pokazuje nam to napięcie, które rośnie między uczniami, ich sposobem myślenia i rozumienia swojego życia i powołania i tą drogą, jaką właśnie Bóg przygotował dla swojego Kościoła. Czyli zadajmy to pytanie, które postawiliśmy na początku naszego dnia i jest takim hasłem przewodnim. Co dzisiaj Duch Święty mówi do Kościoła? To pytanie jeden z takich ewangelizatorów światowych postawił kiedyś Janowi Pawłowi drugiemu. I wiecie, co odpowiedział? Pyta się papieża, czy co ojciec sądzi, co Duch Święty dzisiaj mówi do Kościoła? A Jezus powiedział tylko jedno słowo. Jan Paweł drugi powiedział tylko jedno słowo. Jezus. Jezus. I to wszystko. I to jest cała tajemnica naszego przymierza.